Hej, witajcie dzisiaj w ostatnim filmie dla kampanii Orange, w takim świątecznym wydaniu, gdzie dzisiaj będzie u mnie w filmie gość specjalny, czyli Andrzej Tucholski, który wyjaśni Wam, o co chodzi.
Siema. Zebraliśmy się tu dzisiaj, co prawda oddzieleni troszkę dystansem, ale za to połączeni dzięki technologii, aby przeciąć nożyczkami YouTube'a węzeł łączący święta z Kevinem samym w domu. Mianowicie ten film jest spoko, ale nie jest aż tak spoko, żeby go oglądać co roku. Szczególnie, że, ale to się dowiecie na końcu, mamy tonę biletów do rozdania na obejrzenie filmów w telewizji na żądanie tu i tam. I mam nadzieję, że z tego skorzystacie, a my właśnie teraz z Karoliną będziemy Wam proponować, jakie filmy warto obejrzeć.
Dear Mr. Potter, we are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry.
In a few moments, you will pass through these doors and join your classmates.
Keep an eye on the staircases.
Moim pierwszym typem jest Harry Potter. Znaczy generalnie zawsze jest dobrze obejrzeć Harry'ego Pottera, ale mówię o części pierwszej. Ale część pierwsza jeszcze jest szczególnie dobra w święta, bo tamten klimat, znaczy w ogóle klimat roku szkolnego, klimat Hogwartu, ale przecież też klimat Bożego Narodzenia w Hogwarcie jest taki bardzo angielski. Hagrid zasuwa z tą jodłą, czy tam świerkiem przez dziedziniec, oficynę szkoły. Jest wielka sala udekorowana tam śniegiem, jakimiś girlandami i tak dalej. To jest bezbłędne. Szczególnie jeszcze, że pierwsza część Harry'ego Pottera jest na tyle mięciutka, jest na tyle taka bezstresowa, tam jeszcze nawet Voldemort był jakiś taki totalnie pierdółkowaty, że to się aż chce oglądać. To jest taki absolutnie udany film, żeby odpocząć w święta. Co powiesz na to?
Kurczę, musiałeś mi podkraść mój pomysł, bo również uważam, że Harry Potter to idealny film na święta, ale może ja polecę coś z tego samego gatunku.
We must turn back!
No! Wish the ring had never come to me.
Back, you devil!
Wish none of this had happened.
You will find your courage.
Władca Pierścieni. Może ten film jakoś specjalnie nie nawiązuje do świąt, ale jest tam ten okres zimowy, więc powiedzmy, że ten punkt zaczepienia jest. Myślę, że to jest idealny film dla całej rodziny, dlatego że spodoba się i babci, i prababci, i mamie, tacie, bratu, siostrze. Także jest to film, który możemy oglądać z całą rodziną i spędzić rodzinnie czas.
Nie no, Pottera nie przebijesz.
Your general lack of hygiene or the fact that you steal my clothes. Be a lady.
Drugim pomysłem moim na święta jest Sherlock Holmes. Mówię o części pierwszej, ale generalnie mówię o Sherlocku Holmesie z Robertem Downey Jr. i z Judem Law. To jest film, który chce... Znaczy on nie ma nic wspólnego ze świętami, jak większość moich poleceń nie ma z reguły nic wspólnego z tym, czemu polecam, ale już tłumaczę. Sherlock Holmes znowu ma głęboko angielski klimat, co jakby się przekłada, bo nasze święta, pomimo tego, że choinka jest tradycją niemiecką, pomimo tego, że jakby nasze same święta są tradycją chrześcijańską, to mimo wszystko ten nowa, najbardziej popularna forma wizualna manifestowania świąt, takie różne wycinanki, dużo drewna, dużo światełek i tak dalej, mi się przynajmniej bardzo kojarzył z designem angielskim. Dlatego warto obejrzeć Sherlocka Holmesa, bo będzie się podobał mi, w sensie facetom i tak dalej, bo angielski boks, bo Sherlock, a będzie się podobał tobie, bo Jude Law.
The man in the cool, beautiful shirt.
She has to tell him she never loved him.
I've just heard the most shocking thing. It all makes
Ja mam jeszcze jedną propozycję pod tytułem The Great Gatsby, czyli Wielki Gatsby, film, który łączy piękne lata 20. z niesamowitą nowoczesną muzyką, z hip-hopem, z takimi bardzo fajnymi bitami. No i oczywiście nie wspominam już o fakcie, że muzykę do tego filmu, w sensie jeden utwór, stworzyła moja ukochana Lana Del Rey. I to również może nie jest taki do końca świąteczny film, ale przez te wszystkie imprezy, które są w filmie, wprowadza nas w taki trochę nastrój karnawału, który zbliża się wielkimi krokami, więc myślę, że to jest również bardzo dobry pomysł, żeby spędzić te święta bez Kevina.
Ponieważ nagrywamy świątecznie, to mam tonę lampek. Oko Saurona.
A teraz mamy z Andrzejem dla Was wielki świąteczny konkurs.
Mamy jakąś absolutną tonę biletów, co nie?
Mamy bardzo dużo biletów.
No. I zadaniem jest, żeby w komentarzach pod nami, na dole, tam gdzie wskazuję teraz niebieską i zieloną lampką, a nie czerwoną, niebieską i zieloną pod nami, zostawić komentarz z tytułem filmu i krótkim uzasadnieniem, czemu akurat ten film ty chcesz obejrzeć w święta zamiast Kevina. Czyli w zasadzie to samo, co myśmy teraz zrobili z naszymi czterema propozycjami, tylko w swoim wykonaniu, w waszym wykonaniu. Zapraszam na dół i będziemy to czytać.
No tak właśnie vlogerzy i blogerzy spędzają święta przed komputerem i telefonem komórkowym. Życzymy Wam z Andrzejem wspaniałych świąt, dużo ciepła, miłości, żebyście ten czas spędzili z rodziną, żeby w Wigilię padał śnieg koniecznie. No i żebyście odpuścili sobie Kevina w tym roku, no bo ile można. No i jeszcze życzymy Wam szczęśliwego nowego roku i żeby wszystkie noworoczne postanowienia się spełniły. Pozdrawiam Was serdecznie, papa.